Jejku, ta enchilada jest trudniejsza niż myślałam. Może zrobię coś prostszego. Trochę się wczułaś, ale spoko. Grunt, żeby to ogarnąć. Zabierz się za guacamole, jak już skończysz tańczyć. Przygotowałam awokado i kilka innych składników. Będziemy robić nachosy. Chwila. Sofia będzie za 5 minut? Na bank nie zdążę przed jej przyjściem. Chyba że znajdę coś do pomocy. Super. Te woreczki sprawdzą się idealnie. Wrzućcie wszystkie składniki na guacamole do woreczka strunowego. I dokładnie go zamknijcie. A teraz najlepsze – zgniatanie składników palcami. Awokado musi połączyć się z resztą, tworząc coś w rodzaju pasty. Teraz przesuńcie guacamole na dół woreczka. Ale zamiast go otwierać, wytnijcie małą dziurkę w rogu. W ten sposób będziecie mogli wycisnąć pastę prosto do miseczek. Smacznego! Chwila. Teraz lepiej. Pyszne. Czy to Sofia? Muszę ją zaprosić na moją fiestę.
Hejka! O, to ten nowy film z Keanu Reeves. Mogę trochę? To nie było uprzejme. Ale spoko, dam ci nauczkę. Rób to, co ja. Złóż ręce, o tak. Teraz wplotę tu palce i... Bum! Jesteś w pułapce. Ej, puszczaj! Uwielbiam serowe chrupki. No weź puść mnie! Hej Lili, co tam? Poczęstuję się. Oczywiście bez mleka się nie obejdzie. I zamaczamy. Dobra, spokojnie. Spróbuję jeszcze raz. Powoli i ostrożnie. Lipa. Ten, kto wymyślił wysokie szklanki, chyba nie ogarniał. Może ktoś ma na to ochotę? Co za koszmarny dzień. O, ale smutny. Muszę go jakoś pocieszyć. Kevin, chyba wiem, jak rozwiązać twój ciasteczkowy problem. Nabij Oreo na widelec, o tak. I zamocz w szklance mleka. Widzisz? Zero problemu. Mówią na mnie mistrz zanurzania. Wiem, co robię. Idealna ilość mleka. Czasem trzeba nakarmić mózg na lekcji. Ale chipsy to nie najlepszy wybór.
Ale pyszne. O, chrupanie cię sprzedało, Mija. Musisz się nauczyć, jak być cichym podjadaczem. Przebij brzeg paczki ołówkiem i zawieś ją pomiędzy dwoma ławkami. Mam wrażenie, że lepiej tak smakują. O, nauczycielka na 10:00. Kiedy przyjdzie czas ukryć paczkę, odsuń ją lekko i zasłoń zeszytem. Dzień dobry, nic tu nie mam. Po prostu wciągnęła mnie lekcja. Może jeszcze ubrudzisz pilota czekoladą? Źle to wygląda. Gdzie te mokre chusteczki? Nie, to się nie przyda. A to co? Zaraz, folia się sprawdzi idealnie. Zabezpiecz pilota przed zabrudzeniami, owijając go folią spożywczą. W ten sposób. Użyj suszarki, żeby dobrze przylegała do przycisków. Przy następnym spotkaniu z pizzą przynajmniej nie zniszczysz pilota. Spokojnie, wystarczy zetrzeć.
Dobrze, że kupiłam moje ulubione hot dogi w drodze do domu. Co tam masz, Wiki? Hot doga? Dzięki, nie przepadam. Ale jestem mega głodna. Co by tu zjeść? Kurczaka? O, a może tacos? W sumie wczoraj je jadłam. Naleśniki będą idealne. Jakiś problem z keczupem, Wiki? Czas wylać ciasto. Tym razem zrobię większe. Ups, nie trafiłam. No cóż, wygląda dosyć ciekawie. Serio? Ty dalej męczysz się z tym keczupem? Chwila, mam świetny pomysł. Macie pustą butelkę po keczupie? Wypłuczcie ją dokładnie wodą i wlejcie do środka ciasto naleśnikowe. Ile tylko chcecie, nawet po sam czubek. Dużo ci tego wyszło. Zakręćcie butelkę i już. W ten sposób unikniecie bałaganu podczas robienia naleśników. Wow, całkiem spory. Czas obrócić na drugą stronę.
Piękny. Zanim się zorientujecie, będziecie mieć ich całą stertę. Wow, sama to zjesz, Sofia? Hej, Wiki, chcesz trochę? Dużo mam.
Wanilia czy czekolada? Wanilia. Na co czekasz, Kevin? Pachnie pięknie. Kosztuje. A gdzie moja łyżeczka? To sobie nie pojem. Chyba że spróbuję wypić. Albo zjeść palcem. Siemka, co tam? To dla mnie? Dzięki. Mam dzisiaj ogromnego głoda. A łyżeczka? Dobra, poradzę sobie. Widać, że nie pierwszy raz zapomniała łyżeczki. Składa ją jak mistrzyni origami. Wow, gdzie się tego nauczyłaś? Myślałem, że nic się nie da zrobić. Patrz, pokażę ci, jak zrobić łyżeczkę z wieczka. Najpierw złóż je w trójkąt, o tak. Teraz zegnij dół. I nadaj mu kształt, który będzie przypominał łyżeczkę. Voila! Już nigdy nie ubrudzisz sobie palców. To jest genialne. To mogę dokończyć tę historię? Siedzenie z tyłu na lekcji to raj dla leserów. Ale to nie oznacza, że możesz sobie totalnie odpuścić. Co to ma znaczyć? Przepraszam, kończyłam tylko makijaż, już wszystko chowam. Kevinowi się jakoś upiekło. Nic nie szczaiła. A było blisko. Wracam do gry. Hej, jak to zrobiłeś, Kevin? Też bym pograła. Nie chce mi się uczyć. Podoba ci się sprytny zeszyt Kevina? Weź przedmiot, połóż go na środku i obrysuj ołówkiem kształt. Odłóż go na bok i wytnij scyzorykiem wzdłuż linii. Uwaga na palce. Teraz wyciągnij środek i gotowe. Idealnie. Możesz tak ukryć make-up i nikt się nigdy nie zorientuje. Genialne, co? Szybko, teraz nie patrzy. Czas na poprawę makijażu oka. Dobrze jest. Chyba nauczyłem cię więcej niż nauczycielka, co, Wiki? Uwaga, nadchodzi! Cicho! Widzi pani, jak sumiennie się uczymy tutaj?
O mały włos. Fajne to łamanie zasad, co? Fajne, ale do roboty, ludzie. Macie przecież niedługo sprawdzian. Wypad do kina z kumpelą jest zawsze spoko. Pod warunkiem, że macie osobny popcorn. W końcu kupiłeś sobie coś do jedzenia. Dlaczego masz się tak męczyć przez cały film? Może jak go trochę odsunę, to przestanie. O tak, ciekawe co powiesz na to, Wiki. A, serio? Dobra, musi być jakieś wyjście. O, już wiem. Jeśli masz na sobie bluzę z kapturem, po prostu obróć ją tyłem naprzód. Właśnie, przekręcamy. Teraz włóż ręce do rękawów i wsyp popcorn do kaptura. Moje maślane skarby. Dobra robota, Kevin. Smacznego. Daj trochę... Ej, sorry, skończył się. Spoko, wracasz z buta.